Zakłady Mechaniczne Tarnów to polska duma i fundament naszej odporności od ponad stu lat. Dziś tworzą potwora z Tarnowa, system antydronowy, który odpowiada na nowe zagrożenia współczesnego pola walki. To zaawansowana technologia, wielolufowy karabin kalibru dwanaście i siedem milimetra z szybkostrzelnością trzy tysiące sześćset pocisków na minutę i wspierany przez radar i odpowiednie systemy optoelektroniczne, które skutecznie neutralizują drony na dystansie do dwóch kilometrów. Takie innowacje pokazują, że polskie firmy zbrojeniowe mają moc. Mają moc, by nasze bezpieczeństwo umacniać, by uniezależniać nas od zagranicznych dostawców. Wspierając rodzime technologie, budujemy nie tylko siłę militarną, ale i suwerenność państwa. Pilnujmy tej sprawy, pilnujmy rządzących. Budżet zamówień M O N Ministerstwa Obrony Narodowej musi rozwijać polski biznes, a nie zagraniczny.